Cześć! Dziś mam dla Was coś specjalnego. Polyend Tracker to urządzenie typu workstation zamknięte w małej obudowie, które ma na pokładzie sporo ciekawych funkcji, które postaram się Wam zaprezentować w tym filmie. Jest sporo do pokazania, więc od razu przejdę do rzeczy i opowiem Wam o wykonaniu. Na początek czterdzieści osiem miniaturowych padów do grania. Sprzęt obsługujemy oldschoolowo za pomocą przycisków, ale mamy też duży wyświetlacz. Urządzenie jest bardzo cienkie, mamy sporą ilość złączy, slot na kartę S D. Możemy je także zasilać z powerbanka przez wiele godzin. Teraz przeprowadzę szybki przegląd funkcji, które mamy na pokładzie. Tryb pattern to taka nasza strona główna, strona, na której komponujemy aranżację. E, przycisk record, play. E, możemy też znaleźć na dolnym pasku ekranu funkcje. Mamy cztery główne przyciski od naszych instrumentów i efektów na poszczególnym kroku. Możemy sobie edytować, tylko musimy mieć wciśnięty rekord. Tutaj jest nasz tryb song, w którym te patterny potem aranżujemy sobie i możemy odpalić w całości. Efekty, jest granular, mm, jest tryb perform. E, tutaj wybieramy nasze projekty i zapisujemy je. Główne menu, w którym możemy sobie wybrać skalę, jest ich dosyć sporo. Więcej efektów. Mamy tryb miksera. Jest wiele różnych menu i opcji, ale po chwili będziecie pamiętać położenie najważniejszych funkcji. Przejdźmy do grania. Jak widzicie, projekty ładują się dosyć sprawnie. Pokażę Wam teraz kilka moich ulubionych funkcji w Sample Playback. Pady są bardzo responsywne. To był jeden z kilku trybów. Mam jeszcze Wavetable. Jak dla mnie najciekawszy syntezator granularny, granular.
Możemy robić ciekawe rzeczy z samplami. Zatrzymam się na chwilę przy syntezie granularnej. Z ciekawostek, na sprzęcie możemy odpalić sobie w wolnym czasie kilka gierek w stylu retro, w których dużą rolę gra muzyka i klimat. W dodatku przyciski funkcyjne są mechaniczne i dają masę satysfakcji. Tracker jest przenośnym studiem nastawionym na pracę z samplami, lekką syntezę i późniejsze masterowanie i dodawanie efektów. Możemy też tworzyć aranżacje za pomocą trybu Song. Na pokładzie mamy sporą ilość efektów, które możemy dodawać na sample oraz na poszczególne kroki. Przejdę teraz do trybu Perform, w którym mamy sporo efektów. Kiedy już będziemy mieli kilka tracków, w tym trybie możemy dodawać i ustawiać efekty na kilka z nich naraz.
Tracker to naprawdę rozbudowane urządzenie. Mamy wpływ na cały proces tworzenia, od wczytania nawet nagrania naszego sampla, przez syntezę i efekty po tryb song i perform. Ja najwięcej czasu spędziłem na samplowaniu zbudowanego tunera F M, potem ciężką edycję granular lub nawet zgrywanie loopów i wpasowywanie ich do mojego utworu. Werdykt jest taki, że sprzęcik jest warty sprawdzenia na sto procent. Jeżeli szukacie czegoś kompleksowego, co pozwoli wam tworzyć całe utwory, musicie przyjrzeć mu się bliżej. Na koniec jeszcze mały dżemik, który niestety jest jedynym nagraniem z dźwiękiem z tego dnia i który doprowadził do finalnej wersji tego filmu. Pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.